No jak tam? Witam w mojej kuchni. Dziś czas na mięso wołowe. Ja nie jestem fanem mięsa wołowego. Uważam, że jest drogie, gumowe, żylaste. Jest mniej zdrowe, obiektywnie już na sto tysięcy sposobów zostało to udowodnione, że drób jest zdrowszy czy ryby. I oprócz tego mięso wołowe jest droższe od drobiu, mimo że gorzej smakuje i jest mniej zdrowe. Kosztowało to, nie wiem, z dwadzieścia cztery złote ta paczka na gulasz, pięćset gram, a za dziesięć chyba złotych jest mięso z uda, czy może za jedenaście, bo podrożało, nie pamiętam. Pierś z kurczaka pewnie było, nie wiem, za czternaście, więc nie dość, że droższe, to jeszcze gorsze. Ale postaram się dzisiaj to zrobić, bo bardzo dawno nie jadłem mięsa wołowego. Nie licząc tam jakiegoś okazjonalnego McDonalda czy czegoś takiego, gdzie się kupowało cheeseburgera w two for you, tylko normalnie wołowego mięsa na obiad to z rok nie jadłem. Więc robię swoją standardową potrawę, którą robię zazwyczaj z mięsem z uda lub z piersią z kurczaka lub czasami z piersią z indyka, czasami się jeszcze nawet schab pojawia, bo schab to niby jest czerwone mięso, ale jest białe, więc traktuję je jako białe, bo jest takie, powiedzmy, mało tłuste, suche, o, a nie lubię tłustego mięsa. Więc zrobimy sobie standardową, standardową potrawę. Będzie oczywiście puszka z pomidorów Gustabello, bo to najlepszy produkt w Biedronce. Fasola czerwona. Nie mam niestety pieczarek, więc będzie bez pieczarek. Mam resztkę kukurydzy, to kukurydza, groszek i, i czosnek. Oczywiście nie cały, nie, nie cała ta, nie cały ten pakiet, ale kilka ząbków. Także trzeba to jeszcze pokroić, bo te kawałki tutaj są wcale nie takie małe. Proszę spojrzeć. No to jest cały czas duże, więc to trzeba wciąż pokroić. Więc zaraz to pokroję i wrócimy. Ciekawe, jak to wyjdzie. Spodziewam się, że będzie nie tak jak ze standardowym mięsem, będzie gorzej, ale ta potrawa jest tak prosta do zrobienia i tak dobra zazwyczaj, że nawet z gorszym mięsem wciąż powinna być dobra, bo to nie jest tak, że wołowina jest niedobra. Po prostu inne mięso jest lepsze, tańsze, zdrowsze. Więc powinno wyjść przynajmniej jako tako. Zaraz wracam, jak się to pokroi. Zatem mięso pokrojone, olej rzepakowy z pierwszego tłoczenia kujawski już się tutaj rozgrzewa na patelni. No i trzeba dolać wody do makaronu, tak? Bo zapomniałem powiedzieć, że to będzie rzecz jasna jedzone z makaronem. Albo makaron, albo ryż, ale dzisiaj akurat padło na makaron. Pyk. Wiadomo, można jeszcze jakieś kasze stosować, co kto tam lubi. Pyk, pyk.
O. Hit. Nie wiem, mogę posolić ten makaron. Może się będzie mniej sklejał, czy jakieś inne teorie spiskowe. Styka. No i szanowni państwo, już się smaży wołowinka. Nie wiem czemu z niektórych stron ta wołowina jest taka, e, taka brązowa, a z innej strony jest czerwona. Może się już przeterminowała, ja nie wiem. Była ważna do dzisiaj. Jak się usmaży, to i tak będzie jako takie, spokojnie. Już nie raz jadłem przeterminowane, usmażone i tak było dobre. Także nie śmierdziało, już nie takie smrody jadłem. Będzie ok. Jak nie śmierdziało, będzie ok. Tak jak powiedziałem, nawet jak śmierdziało kiedyś, w przypadku kurczaka, usmażyłem i tak było jadalne. Także w tym przypadku na pewno będzie dobrze. Najwyżej się posram. Czas obrać czosnki. Czosnki już dodane. Makaron się gotuje. No a teraz to puszki potem będę cyklicznie dodawać. Filozofii nie ma, nie trzeba tego obierać. Także na razie poczekam, aż się to mięso zrobi, bo wołowina zazwyczaj dużo dłużej się gotuje czy smaży niż kurczak. Ona jest taka żylasta, gumowa, twarda i w ogóle. Także na razie czekamy. Puszki zostały dodane, czyli cała puszka pomidorów, cała puszka czerwonej fasoli, połowa puszki kukurydzy, bo tyle zostało. I tak zazwyczaj daję połowę i połowę puszki groszku. Nigdy nie daję całej puszki kukurydzy, bo to już jest za dużo kukurydzy. A groszek też przeważnie daję pół. Niestety nie miałem pieczarek, trudno, bo pieczarki generalnie bardzo dobrze się komponują. No ale zostanie tak jak jest. I czekamy, czekamy, robi się dalej. I o to chodzi w życiu. Proszę Państwa, powoli się już kończy robić, zostało przyprawione. Standardowo oregano, pieprz, sól, curry. Soli bardzo mało, bo już wiadomo, i tak w tej puszce z fasolą jest trochę soli. I potem od soli się w głowie pierdoli, jak wiadomo. A tutaj jest makaronik. Na rezerwę to jest na jutro. I na mniejszym talerzu już przyszykowany na dzisiaj, żeby do tego dać posiłek. Także czekamy jeszcze. Trzeba jeszcze to zamieszać. O, pyk. Zamieszamy i będzie zajebiście. I tak wygląda gotowa potrawa. Kawałek mięsa spróbowałem, jak smakuje. Jak zwykle jest gumowe i takie żylaste. No tak smakuje po prostu wołowina. Nie wiem, jaka to jest część dokładnie krowy, bo nie było napisane na opakowaniu, z jakiej to części z krowy. Zresztą ja i tak nie znam się na tyle, żeby mieć wiedzę i rozróżniać, która tam część krowy smakuje lepiej od drugiej. Dla mnie to jest jeden pies. U świni to przynajmniej jest coś jak karczek czy schab, golonko idzie to odróżnić, a w krowie wszystko jest krową. No w końcu pochodzi to z krowy.
Zatem mięso jest jako takie i można do tego dodać jeszcze, wiadomo, sos barbecue na przykład lub ketchup i sos czosnkowy. Mam na próbę kupiony, to jest akurat fascynujące, sos czosnkowy wegański i o dziwo smakował tak samo jak zwykły sos czosnkowy. Nie wiem w sumie, co w sosie czosnkowym jest niewegańskiego. Nie wiem, jaki tam składnik. A, może zaś jakieś fragmenty jajka czy coś. Okej, no nieważne. W każdym razie zjadliwe, dobre. Nie da się przyczepić. Rzadko kiedy produkt z napisem wege jest dobry i jednocześnie tani. Czasami jest coś dobrego wege, ale kosztuje dużo. <laughs> Chociaż raz. Chociaż raz coś z wege, co nie kosztowało więcej niż zwykły sos czosnkowy. Ta sama cena mniej więcej była. Może tam, nie wiem, pięćdziesiąt groszy różnicy, nie pamiętam. I tak już wygląda wymieszane z sosem czosnkowym i z barbecue. Zaraz siadam i jem. Zjadam już pół talerza ponad i potrawa dobra. Na pewno bardziej wołowina do tego pasuje niż ryba, bo ryba sprawia, że jak spróbowałem na przykład z łososiem czy pstrągiem tęczowym, czyli również znanym jako pstrąg łososiowy, to ta potrawa wtedy wszystko tą rybą śmierdziało. Natomiast w przypadku wołowiny ten smród, który się wydawał dość mocny podczas smażenia, on zniknął już później i to smakuje dobrze, aczkolwiek z kurczakiem smakuje lepiej i przede wszystkim jest mniej żucia. Tu trzeba bardzo dużo żuć tą wołowinę, bo ona jest gumowa. Także danie bym ocenił na siedem na dziesięć, gdzie na osiem na dziesięć bym ocenił standardowo, gdyby było z mięsem z uda lub z piersią z kurczaka. To jest moje podstawowe danie, które lubię robić. Proste, szybkie. Warzywa z puszki są zdrowe, nie mają tam wszystkich wartości odżywczych, tak jakbyście kupili po prostu świeże, ale no nie trzeba się z tym pierdolić, więc wiadomo, jest wygodnie. Także polecam tego typu proste dania dla ludzi, którzy nie chcą wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na żarcie i nie chcą też jeść jakichś gotowców śmieciowych, typu jakieś nuggetsy czy inne głupoty. Czy to jest najzdrowsze jedzenie na świecie? Oczywiście, że nie, ale jest w miarę okej i przede wszystkim jest tanie i szybko się robi, także jest to taki złoty kompromis. Pozdrawiam, do widzenia!